Żona mężczyzny wciąż pozostaje zaginiona, zwłoki siedemdziesięciolatka znaleziono na brzegu rzeki, jednak wszystko wskazuje na to, że nie zginął na skutek utonięcia. Tragiczny finał poszukiwań starszego małżeństwa wstrząsnął lokalną społecznością. Policjanci wszczęli śledztwo w tej sprawie. Żona i mąż przyjechali na wakacje, rano małżeństwo wybrało się na ryby. Zaniepokojona ich długą nieobecnością właścicielka pensjonatu zawiadomiła policję, która rozpoczęła poszukiwania seniorów. Ich tragiczny finał wstrząsnął lokalną społecznością. Małżeństwo z Kielc przyjechało na wakacje w gospodarstwie agroturystycznym w Górkach w województwie podkarpackim. W piątek rano para wybrała się na ryby do Glin Wielkich, następnego dnia właścicielka pensjonatu, zaniepokojona długą nieobecnością swoich gości, zawiadomiła policję. Rozpoczęto poszukiwania małżeństwa, w akcji brało udział kilkudziesięciu funkcjonariuszy, w tym operator drona, strażacy Państwowej Straży Pożarnej oraz strażacy ochotnicy z pobliskich miejscowości. Skorzystano również z pomocy nurków z sonarem, psów policyjnych oraz śmigłowca. Niestety, media obiegły tragiczne informacje o fatalnym finale poszukiwań. Ciało siedemdziesięciolatka znaleziono na brzegu Wisły w Glinkach Małych. Kilka kilometrów dalej odkryto auto, którym poruszało się małżeństwo. Mężczyzna prawdopodobnie nie zginął wskutek utonięcia, sekcję zwłok mieszkańca Kielc zaplanowano na środę. Wszystko wskazuje na to, że mężczyzna ma ranę postrzałową na twarzy. Przy mężczyźnie znaleziono broń. Kropka Badamy, czy nikt tego człowieka nie namawiał do samobójstwa lub nie ułatwił mu tego, ale to jest dopiero kwalifikacja wstępna czynu.
Śledztwo trwa krótko i jest na początkowym etapie, gdyż zostało wszczęte w poniedziałek rano, przekazał Marian Burczyk, prokurator rejonowy w Mielcu w rozmowie z portalem Corso kropka p l.